Mamy ogromny zaszczyt gościć dzisiaj panią Magdalenę Grzebałkowską.
To jeszcze raz.
W tej czytelni widziano już i Mariusza Szczygła, i Hugo Badera, i pana, panią Ilonę Wiśniewską. I naszym ogromnym marzeniem jako bibliotekarek tutaj pań naszych było, żeby jeszcze ugościć panią. Nasze marzenie się dzięki waszym głosom i kasie z budżetu miasta spełniło, więc mamy godzinę pełną wrażeń.
To ja się bardzo cieszę, dlatego że ja całe życie marzyłam, żeby do Ciechocinka przyjechać. Pierwszy raz jestem, a mieszkam w Gdańsku. Wie pani co, byłam z mężem dzisiaj na obiedzie w Teatralnej i już chyba pasujemy do przekroju. <laughs> Tak, dobrze się czuliśmy tam.
Mówią, że najtrudniej, najtrudniej jest zacząć. Ja nie jestem jakoś bardzo wprawna w prowadzeniu spotkań autorskich, ale jestem osobą bardzo ciekawską i wścibską.
To tak jak ja zupełnie.
<laughs> Ale tak sobie pomyślałam, że skoro trudno jest zacząć, to ja zacznę od końca.
Tak.
Dlaczego chce, chce nam Pani opowiedzieć o Konopnickiej?
Dlatego, że to jest szalenie ciekawa postać, o której tak naprawdę nic nie wiemy. Znamy no, to, czego, to, czego się, tego, to, czego uczyliśmy się w szkole, czyli no, czytaliśmy Naszą szkapę, yy, znamy nowelę Dym, czytaliśmy Krasnoludki i Sierotkę Marysię, yy, znamy Rotę. Coś tam nam się przebija, bo to ostatnio, taka ostatnia dekada to jest to, że ona miała partnerkę przez część swojego życia. Natomiast poza tym nic nie wiemy. Ona też dbała o to, żebyśmy nie wiedzieli, chowała się za taką wiktoriańską maską, za którą była zwykłą kobietą. Czasami okropną, czasami y, bardzo fajną. Jej wiersze niektóre są naprawdę świetne, niektóre są y, słabe. I pomyślałam sobie, że warto taką postać przywrócić y, nam, pokazać, jaka, jaka ona była. Mnie to ciekawiło, a dodatkowo ja mam straszną, straszny sentyment do dziewiętnastego wieku. Uwielbiam dziewiętnasty wiek i w końcu mogłam połączyć swoją, no taką, takie no hobby to nie, ale tak pasję to też za dużo powiedziane, bo nie mam na to czasu, ale coś, co mnie fascynuje, czyli dziewiętnasty wiek z postacią.